Pan Andrzej Duda pyta, po ile przeliczymy kurs euro w kontekście niskich przyszłych emerytur? A czy ja bym marzył o tym, żeby w momencie wejścia do strefy euro wprowadzić w Polsce takie same emerytury jak w krajach strefy euro. Nie tylko emerytury, pensje, także R-ki. Tylko że wiemy, że to jest niepoważny argument. To jest równie poważne jak postulat, żeby wszyscy z nas zarabiali trochę powyżej średniej. No, ja nie rozumiem pańskiego postulatu, to znaczy, czy zmiana waluty miałaby prowadzić automatycznie do zwiększenia emerytur w Polsce? Taki jest postulat, tak?
Dobrze, szanowni państwo, panie pośle, ale to już czas na zadawania pytania był, już dopytywać nie można, pana ministra uprzejmie.
Nie rozumiem wywodu pana posła.
Nie, nie, nie. Prosiłbym, żeby nie wchodzić tutaj w dialogi, tylko żeby pan minister zechciał udzielić tych odpowiedzi na pytania, a państwo, żebyście panu ministrowi to umożliwili.
Nie ma takiego związku. Oczywiście. Jasne. Dziękuję. Znaczy, to nie jest, znaczy dzisiaj też mamy kotwicę zadłużenia, więc dzisiaj też nie jest możliwe nieodpowiedzialne zwiększanie obciążeń budżetowych, takich jak emerytury, czy renty, czy płace, więc tu się po prostu nic nie zmieni.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Ministrze, dwie kwestie. Ja wiem, że pan minister mnie zrozumiał. Rozumiem też, że na tej sali musi udawać, że nie wie, o co chodzi, ale ze sprawą wejścia Polski do strefy euro sprawa jest banalnie prosta. Otóż jeżeli wejdziemy do strefy euro tak, jak widzę, że państwo jako rząd RP ku mojemu ubolewaniu nas wciągacie, czy też próbujecie nas wepchnąć, to skażecie Polaków na obawiam się, dziesięcioletnie po prostu bycie dziadami. I mówię to wprost z wielkim ubolewaniem, bo nie będzie się dało wtedy przeprowadzać tych procesów, które dzisiaj zarówno rząd, jak i nasz bank centralny może przeprowadzać. A więc jednak mimo wszystko jakieś sterowanie kursem złotówki, co jest możliwe, i decydowanie także o tym, czy będziemy robili u nas podwyżki na przykład rent i emerytur, czy nie będziemy robili. Jeżeli będziemy w strefie euro, to wszystko będzie uzależnione od decyzji Europejskiego Banku, bo nie będziemy mogli takich działań podejmować bez ich zgody. Więc utracimy tą samodzielność, bo będzie obawa o dewaluację W całej strefie euro. I to jest, panie ministrze, oczywiste i jasne. I proszę mi tutaj nie opowiadać. I mam nadzieję, że państwo do tego nie dopuścicie, żebyśmy wchodzili do euro po 4 złote. Bo nie mam zamiaru ani ja, ani chyba większość naszych rodaków po prostu zostać skazanym przez was na nieustające dziadostwo. Bo taka jest prawda i doskonale pan wie o tym, że Niemcy, o których w tej chwili pan wspomina, zarabiają 3 razy lepiej niż Polacy. 3 razy lepiej, biorąc pod uwagę średnie zarobki. Więc proszę sobie nie żartować, bo to są po prostu kpiny, które się nie należą ludziom, którzy dostają poniżej 800 zł emerytury. Przy waszych zamiarach, które teraz bez przerwy prezentujecie, ci ludzie będą dostawali poniżej 200 euro miesięcznie. Ja rozumiem, panie ministrze, że pan ma dużo pieniędzy, ale proszę się nad tym zastanowić. Nie jest pan sam na świecie.